Mały Książę po długiej wędrówce trafił do ogrodu pełnego róż. Mały Książę z zaciekawieniem przyglądał się im. Były bardzo podobne do jego róży, chociaż ta zapewniała go, że jest jedyna na świecie.
Sądziłem, że posiadam jedyny na świecie kwiat, a w rzeczywistości mam zwykłą różę. Posiadanie trzech wulkanów sięgających mi do kolan nie czyni ze mnie potężnego księcia.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Kim jesteś?
Jestem lisem.
Pobaw się ze mną. Jestem taki samotny.
Nie mogę się z tobą pobawić. Przecież mnie nie oswoiłeś.
Co to znaczy oswoić?
To znaczy stworzyć więzi. Teraz jesteś dla, jestem dla ciebie tylko lisem. A ty jesteś chłopcem, podobnym do stu tysięcy innych chłopców. Ale jeśli mnie oswoisz...
Wtedy będę dla ciebie jedyny na świecie?
Właściwie tak. Będę z daleka rozpoznawał twoje kroki. Gdy będziesz miał przyjść, będę odczuwał radość.
Zaczynam rozumieć. Jest gdzieś jedna róża. I zdaje się, że ona mnie oswoiła.
To możliwe. Na ziemi zdarzają się różne rzeczy.
Ach, to nie zdarzyło się na ziemi.
Na innej planecie? Jeżeli mnie oswoisz, będziemy się nawzajem potrzebować. Będę dla ciebie jedyny na świecie i ty będziesz dla mnie jedyny na świecie. Proszę cię, oswój mnie.
Ależ bardzo chętnie.
Podam ci rękę, gdy będziesz w potrzebie, bym mogła na zawsze być twoim przyjacielem, bym mogła na zawsze być twoim przyjacielem. Bo przyjaźń jest największym darem.
Którego się nie sprzedaje, przyjaźni się nie kupuje, tylko ofiaruje. Bo przyjaźń jest największym darem, którego się nie sprzedaje, przyjaźni się nie kupuje, tylko ofiaruje.
Przypomniałeś mi o bardzo ważnej rzeczy. Żegnaj.
Poczekaj. Zanim wrócisz do swojej róży, powierzę ci w tajemnicy pewien sekret. Dobrze widzi się tylko sercem. Ponieważ poświęciłeś swojej róży tyle czasu, oswoiłeś ją i jesteś za nią odpowiedzialny. Pamiętaj.
Żegnaj.
Rozumiecie? Najważniejsze jest niewidoczne dla oczu. Ludzie zapomnieli o tej prawdzie, lecz tobie nie wolno zapomnieć. Jesteś na zawsze odpowiedzialny za to, co oswoiłeś. Jesteś odpowiedzialny za twoją różę.
Jestem odpowiedzialny za moją różę. Wiesz, mój przyjazd na ziemię. Jutro jest rocznica. Spadłem niedaleko stąd.
Nawet w obliczu śmierci przyjemna jest świadomość posiadania przyjaciela.
Cieszę się, że miałem przyjaciela. Lisa.
Zobaczysz, gdzie zaczyna się mój ślad na piasku. Poczekaj tam na mnie. Będę tej nocy.
Czy masz dobry jad? Czy jesteś pewna, że nie będę długo cierpiał?
Tylko pamiętaj, że mogę ci pomóc. Będziesz czuł się bezpiecznie.
To, co wzrusza najmocniej w tym małym, zasypiającym królewiczu, to jego wierność dla kwiatu. To obraz róży, który świeci w nim jak płomień lampy, nawet podczas snu.
Najważniejsze jest niewidoczne dla oczu.
Nie odchodź, mianuję cię ministrem.
Pięćset jeden milionów.
Taki rozkaz. Dobranoc. Wśród ludzi jest się także samotny.
Wstydzę się, że piję.
Jesteś odpowiedzialny za to, co oswoiłeś.
Byłby pan łaskawy Mały Książę odchodzi. Czy ta historia wydaje się nam smutna? Być może. Historia ta jest historią wędrówki. Wędrówki, która pozwala odkryć siebie, zrozumieć innych, obudzić się, zasnąć, zapomnieć. Jednak nasza historia kończy się inaczej. Ziemia jest wielka, na niej rosną miliony róż. Ziemia jest piękna. Mały Książę od B sześćset dwanaście właśnie. Zobaczymy, jak kończy się ta historia. Jak kończy się ta historia już nie śmiesznego chłopca, ale historia maleńkiej miłości, największej miłości.
W naszym sercu wszystkich serc śpiony dziś zabrzmiał dzwon, już człowiek odrodzony, bo nadszedł czas i dziecię się zrodziło. A razem z nim maleńka przyszła miłość. Maleńka miłość w żłobie śpi, maleńka miłość przy Matce Świętej, dziś cała ziemia i niebo lśni. Dla tej miłości maleńkiej, maleńka miłość w żłobie śpi, maleńka miłość przy Matce Świętej, dziś cała ziemia i niebo lśni. Dla tej miłości maleńkiej.
W przedstawieniu Mały Książę brali udział narrator Hanna Komorowska, Mały Książę Jacek Lisoń, Róża Zuzanna Mortka, Król Paweł Piotrowski, Bankier Piotr Duda, Pijak Patryk Rusiecki, Latarnik Ania Piaskowska, Żmija Marta Juskowiak, Lis Sandra Lisoń, operator dźwięku i śpiew Magdalena Bręk, operator techniczny Mateusz Nowak, operator światła Sandra Lisoń i Piotr Duda, sufler Magdalena Bręk, reżyser ksiądz Tomasz Sobolewski.